Siema wariaty, witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku u Maxia. Dzisiaj będziemy magicznie otwierać sobie skrzyneczkę Milspec, czyli skrzynię na każdą kieszeń. Otworzymy ją jakieś, myślę, pięćdziesiąt razy? Coś takiego, pięćdziesiąt razy, czyli jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, co z tego leci. Czy możecie sobie wtedy, jesteście w stanie sobie doładować konto, sobie pieprznąć taką skrzynkę, zabawić się, ale pierwsze co, pierwsza linijeczka opisu daje Wam złoty dwadzieścia pięć na skrzynkę Silver jeden, to pamiętamy, macie doładuj konto, czyli PayPal, PaySafeCard, karty Visa i w ogóle, więc serdecznie polecam. I co mordeczki, przechodzimy do skrzyneczki Milspec bez zbędnego w ogóle pitolenia. Otwierz-, otworzymy ją sobie po pięć razy i to będzie razy dziesięć, czyli sto sześćdziesiąt pięć złotych. Coś takiego. I zobaczymy, co nam to da. Upgraderek. Zobaczymy, czy jesteście, nie wiem, w stanie z tego kosę sobie na przykład wyjąć, cokolwiek. Byłoby bardzo fajnie, na pewno. Myślę, żeby to się każdemu bardzo spodobało. dziesięć złotych, więc sześć złotych straty. Więc jeszcze raz. Nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie jest źle. Galil A R Aqua Terrace dwieście trzydzieści złotych. Grubo? Grubo. No i dobra, lecimy dalej, mordeczki, z kolejną skrzyneczką. To już jest trzecie otwarcie. Przy drugim otwarciu dało nam już giga profit. W ogóle pff, jesteśmy już do przodu na całym openingu. Więc ja się bardzo cieszę. Czwarty raz. Może to zespeedrunujemy po prostu. Będziemy się jarać jakimiś lepszymi dropami, a nie tam pięcioma złotymi. Albo stratą dziesięciu złotych. Może nawet piętnaście razy to otworzymy. Piąty raz leci. pięć złotych do przodu, lecimy dalej. Ale ten Galil to mega poleciał, mega poleciał. Ale widzisz, tak naprawdę możesz to być ty. trzydzieści siedem. Doładować sobie nawet konto, nie wiem, o dwadzieścia złotych, o trzydzieści. I walnąć sobie takiego milspeka za szesnaście czy siedemnaście złotych. I masz szansę, żeby ci Galil poleciał za takie siano. Za dwieście trzydzieści złotych i masz Galila, albo sobie go wymieniasz na kałaszka, A W P-kę, uspa, co tam chcesz, nie? No bo Galilem to niewielu gra, niewielu potrafi, niewielu wie, że to jest bardzo dobra broń, bardzo dobre zastępstwo dla, e, dla kałacha. Nie ma tragedii. Bywało gorzej. Dziewiąty raz lecimy. Oby coś dało, oby coś dało. Tutaj Galilek obok, dwanaście siedemdziesiąt pięć, dziesiąty raz, to jeszcze pięć razy otworzymy. Żebyśmy na zero wyszli z tego Galila. I zobaczymy, co nam da upgrader. Czym nas oświeci nasz wspaniały upgraderek.
Uff, jeszcze trzy razy. dwadzieścia siedem złotych. Ogólnie nie jest źle, ten milspec ogólnie daje, wam powiem, nie? Ogólnie jak dobry strzał będziecie mieli pierwszy, no to warto się w to zagłębić, pobawić się tym. To to chyba największy ból, dwanaście złotych w plecy. Jeszcze dwa razy otworzymy. Idziemy czym prędzej na upgraderek. Liczyłem, że da jeszcze coś tak takiego, wiecie, takiego fajnego, nie? I ostatni raz, zobaczymy. Może akurat da teraz też. Jakby dał jeszcze raz tego Galila, to już w ogóle. No nie ma Galilka, nie ma w ogóle nawet profitu chyba. Na zero wyszliśmy, dobra. Ulepsz skiny. A że to są skiny bardzo tanie, to chyba będziemy w ogóle rypać to na, nie wiem, dziesięciu procentach. Ja myślę, że warto na dziesięciu procentach to robić. Wiadomo, dziesięć procent fast mode. Cokolwiek siądzie, będzie super. A W P, Akacz Redline. Pierwszy upgrade na dziesięciu procentach, czyli co to oznacza? To oznacza, że cała reszta upgrade'ów najprawdopodobniej już nie siądzie, że to już w ogóle jest praktycznie niemożliwe. No, będzie ciężko, będzie ciężko. Najwyżej jakieś ostatnie upgrade'y, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie jakąś fajną kostkę z tego wyciągnąć, sobie zrobimy. Ok. Cashback, cashback. Jeszcze dwie strony zostały, to ja myślę, że już tak, u, to już na kosę idzie. Szkoda. Dobra, i teraz już skupiamy się. Został nam cały ciul skinów. Kosa kolejna, czyli zrobimy, że było tu, czyli oszukujemy upgrader, że niby chce tu, ale ja tak naprawdę to chcę tu. Siedzi, siedzi. Mamy kosę. Zainwestowaliśmy dwieście trzydzieści złotych. Mamy kosę i Galila. To już jest siedem paczek. Dobra, no to robimy to to, a resztę zostawiamy. To już i tak nie siądzie. Więc mordeczki, podsumowywując, mamy to, to i to. To jest osiemset siedemdziesiąt złotych. Włożyłem w te milspeki dwieście trzydzieści złotych. sześć stów do przodu. Ponad sześćset złotych, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli Ci się podobał odcineczek, wiesz co masz zrobić. Zostaw łapeczkę, zostaw subika, jeżeli jesteś nowy na kanale. Oczywiście również komentarz zostaw, ja będę bardzo z tego zadowolony. Pamiętajcie, jest nadal konkurs na kosę. trzydziestego pierwszego października będzie rozdanie koski. Macie film w, u mnie na kanale. Musicie spełnić tylko wymagania i możecie wtedy legitnie brać udział w konkursie na kosę. Oczywiście obecność na live'ie tego dnia jest obowiązkowa, więc mordeczki, widzimy się na kolejnych live'ach oraz filmach Halloween. Pa! Buu!